Siemanko, z tej strony Nygusek, ze mną jest.
ES12?
I Minereto123.
No, dzisiaj jesteśmy na minigame. To jest mój drugi odcinek ogółem na YouTube z Minecrafta. Czemu są tylko trzy <laughs> osoby?
Zaraz ktoś bije.
No ja myślę.
No.
Wiecie, że to jest chyba 10. próba, do której podchodzimy?
No. To jest siódmy.
Tak samo jak ostatnio nagrywałem SG.
Ojajajajaj. Nie lubię samemu nagrywać.
No, to jest siódmy odcinek.
Fajnie jest w grupie.
No lepiej, tak na sojusz i w ogóle. I tak to wygram.
Chciałbyś. Ogólnie może jeszcze, zaraz pewnie jeszcze będziemy potem na Blitz SG iść.
No jak będziemy, a jak nie, no to pójdziemy na przykład, nie wiem, no na jakieś minigamesy.
Się zrobi cięcie i tyle.
No, wiecie, właśnie zapowiadamy nową serię. Albo ja z Minereto, albo nas wszystkich trzech. To będzie seria z Survival Minecraft. No dobra, 10, 9, jedziemy.
No, zaraz was pocisnę.
No tak, ty.
No.
3, 2, 1. Dobra, lecimy.
Dobra, dawać.
Trochę mi zamula.
Dawać, dawać. Ła! Spadłem.
A ja nie.
Uff, jaki ty podkopał pode mną dołem. Dobrze jest.
A oni biegają we mnie.
Jestem jeszcze na samej górze.
Ja też.
A ja nie.
Widzę cię, Minereto.
O lol.
Jesteśmy we dwóch. Ujo, jaki hardcore! Spadłem.
A wy sprintujecie, nie?
No.
Ja se chodzę.
Ja nie sprintuję.
Ja se chodzę.
Ja sprintuję akurat.
Jaki typ! Nie, nie, nie. Ja, Jezu, nie lubię takich gości, nie? Wbijają prosto przede mnie.
Ja jeszcze nie spadłem z pierwszego tego.
A ja nie, ja jestem już na drugim.
Tylko na pewnie na trzecim.
Ja już na czwartym.
Serio S? Serio?
No, na serio. Podkopują mnie, wbiegają we mnie i mnie podkopują.
No, to jest najgorsze.
Kurde, przez przypadek zmarnowałem tego większego skoka.
Mi też tak goście zrobią.
Dobra.
Ja jestem <laughs> czemu prawie na ostatnim już. Czaisz? Bo chciałem użyć tego wielkiego skoku, bo w ogóle nie miałem szans już przeskoczyć, no.
Fuck, ja spadłem na trzeci. Dobra, zacznę biegać, bo już tu nie ma co.
Tak. Jak go się używa? O, ja nie mam już double jumpa, ja go nie użyłem.
Ja przez przypadek użyłem. Jak klikniesz dwa razy tego, jak klikniesz dwa razy spac,
To ja go nie użyłem, a... Ale ja go nie użyłem, a go nie mam, czajcie?
to może go użyć. 8 AS. Ale spadłem, spadłem, jestem prawie jestem na samym dole, o lol.
Wiem, Minereto, jestem nad tobą, lol.
A S tak samo.
Tak wleciałem.
Fuck, spadłem.
Padłeś, Mario?
<laughs> No, siema S.
Siema. O, wszyscy spadli.
No, z nas.
Fuck, gościu mi.
Tak wleciałem.
A, Minaret, ten ES zleciał. Nie, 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 Minaret, to ty.
Fuck, zwalił mnie.
Jest, wygrałem z was wszystkich.
No. Teraz na jakiego minigamesa?
Czekaj, bo ja tu jeszcze gram.
A.
Szkoda, że jeszcze nie mogę spektatować.
No fajne by było.
I spadłem.
Dobra, to na jakiego minigamesa?
Trzecie miejsce, nie, drugie. Drugie miejsce. Jezu, drugie miejsce. Nie wiem, dobra, na co idziemy?
Na The Wallsy?
Na co? The Walls? No, idziemy na The Wallsy, chodźcie.
Dobra, na The Wallsy.
Chodźcie na arenę 49.
Czekaj, sobie zrobię, że wszyscy.
Albo 45 na Tropical.
40, czekaj, muszę znaleźć 45, 45,
Od lewej strony.
No mam.
25.
Drugie.
O, 45, dobra, wbiłem na 45.
Ja też.
Dobra, jestem. Chodźcie do niebieskich.
O, niebieskich, jestem w niebieskich.
Niebieski? Jestem niebieski?
Ja też. Dobra, czekam na ludzi.
No, zanim wbiję 40 osób, to sobie trochę poczekamy.
No, to może trochę poomawiamy tą serię.
To ja sobie wybiorę górnika.
Słuchajcie, ty,
Co ja idę kopać?
Minereto, masz... Nie, no ale ty masz dużo ten, nie? Wyświetleń, nie? Nawet dużo, nie?
No.
Nie? Powtarzam się, no. To może zrobimy coś takiego, że żeby widzowie skomentowali, jaka ma być nazwa serii Survival.
Ja prosiłem pod każdym odcinkiem o to, żeby skomentowali, co ja mam nagrać. Komentarzów nie było.
No, nie był jeden, ale to nie był.
Aha.
Też.
U mnie też. A, właśnie, dzięki Nexus za skomentowanie filmiku. Byłeś pierwszy.
W ogóle on Polakiem jest?
No, na początku miał nazwę
Bo Szynkę Anglik skomentował.
No ale skomentował.
ESL. No, skomentował, on w ogóle nie wiedział, o co chodzi w filmie, ale skomentował.
Ile mieliście lajków pod filmem? A ty, Majski, chyba... Sorry. <laughs> Ty chyba, Minereto, ten... Używałeś tłumacza, nie? Bo skomentowałeś też.
Nie.
Tego kolesia. Tego kolesia ostatnio skomentowałeś, tak.
Bo mam piątkę z angielskiego.
Adrian Majski. Napisałeś... No tak, akurat, na stówę z tłumacza korzystałeś.
Nie. Ja praktycznie skopiowałem wszystko od niego, po co mi tłumacz?
No jak nie? A, no chyba, że... Nie wiem, nie czytałem tego, tylko wiesz, widziałem. Ktoś się orientuje, ile nagrywamy?
Ja mam 5 minut.
Bo taki trochę limit mamy.
Ja mam 5,5 minuty.
No tak samo jak...
Ja mam 5:40.
To będzie około 15 minut taki, nie? No chyba, że nikt nie wbije na tę arenę.
No ja myślę.
Kurczę, jest tylko 5 osób,
To
Ej, to może...
czajcie.
może wyjdziemy i poszukamy takiej bardziej
Nie, no dobra, czekamy. Mówię, ogarniamy. A jak nie napiszecie do przeciągu 3 dni, no to sami coś wymyślimy. Nie?
Też zależy, czy ja będę miał czas, żeby nagrywać.
O, wbił ten udawany Citrox.
No to jak coś to... A, jaki Citrox, nie?
Wbił ten udawany Citrox, co był u mnie w ostatnim odcinku.
Ty, jaki to typ? Ta, Citrox, jaki typ.
To pewnie nawet nie ma tego, on pewnie też na Życzu gra.
Mhm.
Tak obstawiam.
Nie, u mnie nie ma skina, więc to nie jest prawdziwy Citrox.
Ja też.
U mnie nie ma...
No to on gra pewnie na tym samym co my.
A no tak, bo Citrox ma premium.
Na Życzu.
No.
Bo my ogólnie gramy na Minecrafcie by Życzu, nie?
Macie podobne skiny.
Z Nyguskiem.
No, planujemy sobie kupić premium, ale to jeszcze trochę.
Hajsu nie ma.
No na razie hajs się nie zgadza, że tak powiem.
Na święta na pewno będzie.
No ja mam za 2 dni urodzinki, no to może już na urodzinki sobie kupię.
No, ja na święta na pewno sobie kupię premkę.
Ja też, tylko kurczę, najlepiej było kupować na początku, bo były jeszcze tanie.
No na początku to za 10 zł można było.
A teraz już są, no... No, naprawdę, a teraz...
Teraz premka zdrowie.
Jak ja oglądałem Blowa, to Blow mówił, że przez przypadek kupił i... No przypadkowo tam, znaczy, że myślał, że to jest coś innego, a kupił, a gościu wyszedł.
Jak przez przypadek można kupić?
Lol.
Ja pieprzyłem. 8 osób.
Że tam nie myślał, że to jest co innego, czy coś takiego i kupił a
Ojej.
No, spoko.
za 10 zł.
Czekajcie, czekajcie, muszę się napić.
Wiesz, kiedyś 10 zł to...
Wiecie, że mam kolę, nie? Która ma 3 litry i 1 milimetr. Mililitr, sorry. To może zrobimy cięcie i jak ten wbiją te osoby, to zaczniemy, co?
No.
Dobra, to ja robię cięcie, nie? Siemka, jesteśmy, ja już jestem.
Też?
<laughs> 10 sekund. Dużo sobie nie poczekaliśmy, wiecie? Tylko gadałem, jak zlamiłem odcinek. Ja sobie klasy nie wybrałem. O, na szczęście udało
Górnik.
Dobra, ja już też jestem.
się. Ej, dobra.
O, ja mam górnika.
I ja już gramy, lecimy.
Też górnika.
Idziemy.
Fuck, zlagowało się.
Może mi się uda skrzynkę znaleźć.
Znalazłem pustą skrzynkę, lol.
A to ty byłeś.
Cześć. No ja poszłem do namiotu, tam była pusta skrzynka.
O, ziemniaczki.
Zbieraj, zbieraj, idę koło ciebie, to ja zbieram te dynie i ziemniaki, wszystko.
A ja zbieram drzewo.
Siemka.
O, 20 tego.
Siemka, siemka, siemka.
Ile nasion? Człowieku, wziąłem tyle... O, tu są moje ziemniaki. A myślałem, że... Bo wziąłem tyle ziemniaków i wyszedł mi tylko... I tak patrzę, mam tylko jeden zatruty.
Ej, ktoś chyba we mnie strzela, strzała.
No bo mogą przyszli.
No. Dobra, chodźcie, spotykamy się i idziemy po
Ej,
Ej, chodźcie.
ziemię.
ja jestem tu w kopalni już.
O, widzę cię, siema Minereto.
Dobra, nie chcę mi się czekać na szynkę.
Ej, chodźcie szybko do tej kopalni.
Wungiel! A, tylko ze stone'a.
Wungiel, z którego wungiel nie wypada.
Panie.
No właśnie.
Dawno już nie grałem w The Wallsy.
Ja też nie, wiecie, ja ostatnio, nie wiem, z 2 miesiące.
Ej, gdzie jesteś?
W kopalni jest leś.
Ja poszłem tam na górę, zobaczyć, co tam jest.
Mam 3 żelaza. To sobie robię.
Dobra, wywalony, schodzę na dół.
Ej,
No to...
O, szlagu.
znalazłem skrzynkę i 3 żelaza w niej było.
Strzałę.
No co za cham jakiś, a nie, to światło.
Uhuhu. Dobra.
Ale muli.
Światło zgasło.
Widzę was.
O, mi też przed chwilą taki lagozaur złapał.
Poni.
Dobra, ja tam kopię się pod siebie, nie? W ogóle.
Kopiesz się pod siebie i później cię obudzę.
Zawsze kopię się do bedrocka i a potem... O jazie.
Ma ktoś, ej, ej, Nygus, masz tego
Ej! Ej, słyszysz? Minereto, nie...
jedną deskę?
Co?
Ja mam...
To daj, to daj, to daj.
Nie, nie mam nic. Ty... Ej, Minereto, Minereto, nie zdziw się, jak ktoś cię na Skype'a zapraszał. <laughs> No bo miałem tak jakby włączone ten... konferencję naszą tam w rogu małym i było widać Adrian Majewski.
Po co mówisz moje imię i nazwisko?
Nie.
No i tak już było. No to...
Dobra, ja jestem w tej kopalni.
Bo nie wyłączyłem tego.
Ja to mam wyłączone.
Kopcie się do bedrocka!
Ciągle.
Do bedrocka spotkamy się.
Ja mam całe drzewo. Drewno.
Kopcie się do bedrocka, spotkamy się.
Trochę mi muli.
Ej, kopcie się do bedrocka, to się spotkamy.
Nie, bo ja muszę sobie robię teraz żelazny kilof.
No dobrze, ale to kop się tam do bedrocka, tam gdzie ja zacząłem kopać i się
To czy co?
Spoko.
spotkamy i wtedy będziemy kopać, nie? Ja tak zawsze robię.
No mnie też teraz laguje.
A i mnie też lagi złapały.
Mnie też teraz laguje.
Zaraziłeś mnie. No a wy to czajcie, że my dzisiaj 3 godziny graliśmy w piłę?
Ojej. Znalazłem skrzynkę.
Tak mało jak dla mnie.
No.
Ła! Dedłem.
Ale chciałeś już do domu iść.
A! Ej, szynka, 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 zebrałem twoje ity.
Serio, serio, serio jest, serio.
Bo wpadłeś w tą dziurę, gdzie ja kopałem.
No dedłeś.
Ej, ej! Ale ja go zabiłem, bo ja wykopałem dziurę, on do niej wpadł.
No to ja wiedziałem, że ta dziura jest, to ja obok się kopałem.
<laughs>
A ja w ogóle idę, idę, idę. O.
No bo ja mam żelazny.
Co ty masz za kilów, jak ty już koło mnie jesteś?
Ej, to ja cięcia wygrajcie.
Ja mam żelazny i 6 żelaza.
Ja, nikt nie pomyślał, żeby...
Czem?
Nikt nie pomyślał, żeby wziąć ten.
Ja wziąłem zestaw górnika.
O, skrzynka. Ale nie, nikt nie pomyślał, żeby wziąć stół do
No.
No rzeczywiście.
enchantu.
Dobra. Ej, ja robię cięcie, bo mnie nie ma na arenie, no to.
No to ty tam rób cięcie, my gramy dalej.
Cięcie.
No. Ej, trzeba wybrać najlepszy moment z odcinka i na początek dać.
Możesz se gadać, nie? ES, nie? Teraz na naszym tym.
No tak, ale <laughs> cięcie musiałam zrobić.
No to...
To ja szukam następnego minigame'a.
O, dobra, jest bedrock.
Będzie Blitz SG i tak. Najlepiej.
No.
8 żelaza.
Powinno być. Nie wiem, mnie najbardziej chyba będzie ciekawiła ta seria Survival, nie?
Możemy ją na tego, na Sky'e na hardkorze nakręcić.
To będzie chyba najlepsze.
Albo SKKF.
Ej, mamy 12 minut.
No ja tak robię dwie części.
Chyba zrobimy z tego dwie części, co?
By było najlepiej. Ale to musielibyśmy... Teraz zrobimy... Teraz no...
Dobra, to... Dobra, to słuchajcie. Kończymy na ten odcinek. Będzie drugi odcinek. Już go za chwilkę nagrywamy, drugą część i...
A, czekaj, ja jeszcze muszę coś powiedzieć, bo ja na ostatnim odcinku mówiłem, że nagram Skywarsy teraz, ale no, że teraz dostałem możliwość nagrania z chłopakami, to po prostu zrezygnowałem z Skywarsów, po prostu musiałem to nagrać, bo znowu by później było, że coś komuś wypadnie i...
Dobra, no to... Nara, trzymajcie się. A, no dobra, dobra.
No to by było na tyle, cześć!
Dobra, no to... Cześć. O fuck, nie ten przycisk. Dobra, nara.